Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek, gdy rośnie z grona kwiatostanowego dodatkowy pęd na końcu albo w połowie, albo czasami rozdwaja się grono z kwiatami i jeszcze taki pęd, dodatkowy pęd, jakby wilk. I teraz pytanie, czy go usuwać, czy nie. On mi się już tutaj złamał przy podnoszeniu, ale już Wam pokazuję. Tutaj jest grono, kwiaty są, ale dodatkowy taki pęd, dość długi. Zobaczcie, dość długi. I jeszcze tutaj znowu są kwiaty następne. Czy go usuwać? Ja już go usuwam, on mi się wyłamał. Dość duży. Ale czy roślina by wyżywiła tak długie grono owocowe? Ja uważam, że nie. W związku z tym usunąłem, dlatego że wystarczy przy takich dużych owocach 5, 6, 7, 8 owoców, nie więcej. I byśmy bardzo obciążali tutaj te grono. Oprócz tego ciężar tego grona spowodowałby pewnie, żeby się odłamało. A jednak cała siła i tak by szła tutaj do tego pędu bocznego. To akurat jest odmiana Coeur de Bue, wielkoowocowa odmiana, więc absolutnie nie udałoby się utrzymać tak dużo owoców na jednym gronie. Takie coś zdarza się w niektórych odmianach częściej, w niektórych rzadziej. Jeśli taki pęd jest gruby, to oczywiście możecie go usunąć sekatorem czy nożyczkami. Zobaczymy tutaj. Tutaj jest w ogóle jakiś dziwny twór, bo tutaj tak jakby powstał taki pęd, który ma wilki, który ma kwiaty, który ma następne wilki, ale on tutaj by się i tak odłamał. Jest tak ciężkie to potem, że pewnie by się odłamał. No i co teraz mogę zrobić? Tutaj są kwiaty i ja, zobaczcie, pousuwam sobie wszystko, co jest ponad. I tego wilka też. I tego wilka też. Wilka z takiego pędu bocznego. Zobaczymy, co z tego będzie, bo to taka jeszcze w ogóle dziwna anomalia mi się tutaj stworzyła, że tak jakby na liściu, na pędzie są 2, 3, 4 kwiaty i znowu były wilki, no coś takiego podobnego. W związku z tym w taki sposób to usunąłem. Tutaj Wam pokazuję, jak prawidłowo powinno wyglądać grono z kwiatami. Jest łodyga, są liście i tutaj jest grono. No są kwiatki i znowu 1, 2, 3 liście, czasami następne grono, znowu 1, 2, następne grono.
I to są takie prawidłowe grona. Czasami są większe, czasami mniejsze. I jeszcze kolejny krzak i kolejny przykład. Odsunę Wam tutaj ten liść i zobaczcie, tu ta sama sytuacja. Taki twór się zrobił, że jest grono z kwiatami i tutaj jest przedłużone te grono o taki pęd i on znowu kwitnie. I tutaj muszę go obciąć za tymi, o, w taki sposób. I zostawiłem tylko grono z kwiatami. Bo wyżej na tym samym krzaku, zobaczcie, jak jest prawidłowe grono. Takie stojące trochę, taka odmiana. A tutaj był z takim wąsem. Przeważnie to się dzieje na pierwszym gronie z kwiatami. Ktoś pomyśli, szkoda, może by z tego były jakieś owoce. Nie żałujcie, nie zabierajcie siły pomidorom. Bo tak ma właśnie wyglądać. Bez żadnych pędów tutaj dodatkowych. Ładne grono z kwiatami. I ja szukam wśród swoich pomidorów właśnie takich anomalii, takich dziwnych, zakończonych kwiatostanów. I to tylko taki króciutki odcinek o tym, jak powstają pędy na kwiatostanach i że należy je bezwzględnie usuwać jak najszybciej, żeby pomidor nie wysilał się, odżywiając te dodatkowe pędy za gronami. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.